Zadanie piąte. Liczba 3 do potęgi 2 plus 1 czwarta jest równa 3 do potęgi 2 plus 1 czwarta. Zastanawiam się, dlaczego nie napisali na przykład 2 i 1 czwarta bez tego plusa, ale już widzę dlaczego. Bo zapisane w ten sposób to jest trochę jakby zastosować tą własność mnożenia potęg o tej samej podstawie, ale w drugą stronę, czyli jest to 3 do drugiej razy 3 do 1 czwartej. I o ile, no dobra, to jest 9, a to jest pierwiastek czwartego stopnia z 3. I wtedy, aha, no właściwie to nawet tutaj mogłem zostawić 3 do drugiej, bo wtedy zgadza się to dokładnie z odpowiedzią A. 3 do drugiej razy pierwiastek czwartego stopnia z 3. Więc odpowiedź A.